W minioną niedzielę na chojnowskim rynku mieszkańcy mieli okazję być świadkami bardzo wyjątkowego wydarzenia, bowiem pan Jurand Kowalski, chojnowski muzyk, który tworzy już prawie czterdzieści lat, obchodził swój drugi benefis. Podczas koncertu mogliśmy usłyszeć repertuar, na który składały się piosenki z trzech płyt wydanych właśnie przez pana Juranda.
Piosenka o mamie przede wszystkim, balada piękna, dziękuję ci mamo. No i było Jak cię nie kochać, soul muzyka. Yy, ta jedyna, która będzie latynoski temat w rytmie latynoskim. Yy, jeszcze tam było kilka, ale nie pamiętam, musiał, musiałbym popatrzeć.
Podczas benefisu pan Jurand z rąk burmistrza miasta pana Jana Serkiesa otrzymał pamiątkowy list oraz statuetkę.
Życzę również wszelkiej pomyślności, zdrowia i wielu sił do dalszej pracy oraz jak zwykle wiernej i oddanej publiczności.
szesnaście, szesnaście lat miałem, jak napisałem pierwszą kompozycję Zagubioną Miłość. I właśnie w, ty, w tym czasie w Chojnowie zdobyłem puchar, pierwsze miejsce za, za zajęcie tej kompozycji yy, Zagubionej Miłości.
Na benefisie pana Juranda Kowalskiego mogliśmy usłyszeć nie tylko samego jubilata. Towarzyszyli mu jego przyjaciele, jego byli i obecni uczniowie. Swój koncert zagrał również znany i lubiany zespół Rockstarsi.
Z panem Jurandem mamy ogólnie bardzo dobre kontakty i bardzo często współpracujemy z nim, pomagamy sobie wzajemnie, bo ja myślę, że tutaj bez przyjaźni byśmy nie mogli y, korygować między sobą, nie moglibyśmy się y, jakby zgrywać.
Młody zespół na okolicznych terenach zyskuje coraz większą popularność, tym samym na swoje koncerty ściągając coraz większą ilość fanów w różnym wieku.
Na koncerty przychodzi coraz więcej ludzi w starszym wieku, tak? Czyli nie mówię już tu o młodzieży w przedziale przykładowo piętnaście tam lat, osiemnaście, tylko starsi ludzie, tak?
Panu Jurandowi życzymy kolejnych benefisów i słonecznej pogody, która już więcej nie zakłóci żadnego z jego koncertów.